De la moulaga, et donnez-moi de la moulaga. En survêt dans le carré.
Misiek. Szybkie cięcie grafikiem i co? <laughs> Po wypaleniu dwóch zbiorników. Mówię, co się dzieje, a tu mi paliwo zaczęło lecieć na mordy. Mm. Zobaczymy, co jest grane. Skąd te paliwo? Kurwa, dziwna sytuacja, pierwsza awaria. Po pół godziny cięcia. Dobra, już tutaj mały pomocnik nam pomógł. Przy dotarło drewno. No i cóż, no i tak już widzieliście, zaczęło lać się paliwo podczas po pół godziny cięcia, po trzydziestu minutach. Tutaj szybko sobie zdemontowałem już górę. Mm, no i co? Czegoś tu brakuje. Jest nasz winowajca. Jak widać błahostka, odpowietrznik. Podejrzewam, że jest dobry, tylko wyleciał. No cóż, będę musiał to skleić. Albo nie było dobrze włożone, nie wiem, to się okaże. Właśnie nie wiem, czy go wymienić od razu, czy włożyć ten stary, znaczy ten nowy praktycznie, że pilarka ma na pół godziny cięcia za sobą miło. Coś takiego.